He's no good to me dead.
Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przedstawię Wam unboxing taki szybki dosyć, bez zbędnego może i za długiego opisywania kart. Nadarzyła się okazja, bo akurat wygrałem te wszystkie karty, które tu zobaczycie na Mistrzostwach Mazowsza. Także zaczniemy od pierwszego boostera. Polecam Wam jeździć właśnie na mastery. Jest fajna ekipa, zawsze można z kimś pogadać o tych kartach, no i wykazać się przede wszystkim. W pierwszym boosterze mamy Damę Dworu. Dama Dworu bardzo ciekawa karta, na niewiasty polecana wręcz i obowiązkowa. To jest nasz, generalnie ona robi nam dochód, a ewentualnie może czasami inaczej pomóc tam w pojedynkach na przykład. W drugim boosterze znajdziemy z Woli Księcia. Komentarz jest dogrywany później, bo miejsce, w którym nagrywałem, była puszczona muzyka i najprawdopodobniej by to nie przeszło na YouTubie. Z Woli Księcia też jedna z mocniejszych kart dla Wiśniowieckich, odznacza 3 postaci za zaznaczenie elekta. Jak dla mnie to jest bardzo mocne i bardzo fajne. Nie odrzucamy wtedy kreski, jedyne co robimy, to zaznaczamy elekta. Nienawidzę tych starych boosterów, one niestety są pakowane tak dziwnie, one są tak zgrzane po prostu i trzeba je otwierać za pomocą jakichś nożyczek albo nożyka. Tutaj poszukiwana przeze mnie karta Jam jest szlachcic, czyli możliwość agitacji pospolitymi. Dołączamy to tylko do pospolitego i zyskujemy jeszcze dzięki temu pewnie kreskę. Tak, powiem Wam, że 3 takie karty, 3 razy orator i pospolici, niektórzy tacy już sensowniejsi, którzy mają jakąś tam lepszą szablę, mogą agitować i robić ciekawe rzeczy. Zastanawiam się, jak to złożyć. Tutaj wspaniały booster, szable w dłoń, karta wręcz obowiązkowa dla bojówek, które mają w możliwości grania na ruskich. Polecam Wam serdecznie. Jedna z lepszych esek z ICR-a. Napaść lipków i szable w dłoń. Na trzecim miejscu bym usadawiał obce wpływy, a na ostatnim potop. Potop jest najgorszą eską, z tego co wiem. Kolejnym boosterze, co my mamy w kolejnym boosterze? W kolejnym boosterze Posiadłość Laudańska. Posiadłość Laudańska jest ciekawą kartą. Była bardzo ciekawa, dopóki mogliśmy wystawiać postaci z innych frakcji. Na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, już nie możemy, a tak to mogliśmy, nie płacąc dwóch, tylko ponosząc koszt jedynie trzech, wystawić postać bardzo drogą i użyteczną, na przykład Gastona, który kosztował 20, mogliśmy wystawić za 3. Co prawda nie mieliśmy kresek, ale... Tutaj z kolei widzicie rzeź pod Batochem, obowiązkowa karta na kontrolce u awanturników. Karta za dwie kreski.
Pozwala nam usunąć z gry dużo postaci. Jeżeli ktoś gra na wysypywarce, to możemy usunąć ich naprawdę sporo. Widziałem czasami przy okazji jakichś gier, że usuwano 5, nawet 6 postaci. Tutaj Uchlik, kompanion, kompanion swawolnik, aktualnie mało grywalny. O, odkładam sobie go na bok. Ciekawą ma zdolność, aczkolwiek no, swawolnicy niestety póki będzie trzeba odrzucać kreski, dopóki będzie trzeba odrzucać za nich kreski, są słabo grywalni, bo kreski są drogie. Drogi koszt odrzucenie kreski, żeby wstawić postać. Strach Waćpanów obleciał. Strach Waćpanów obleciał jest taką odwrotnością z woli księcia. Zaznaczamy do 3 postaci o niższej szabli niż postać, którą zaznaczyliśmy. Też ciekawy na bojówkę, kiedy musimy kogoś wyzwać. Tutaj taki średni sztych, wstydu oszczędź. Dlaczego średni? Dlatego, że nasza postać odlatuje zamiast, nie wiem, żeby się stało coś z nią innego, na przykład została tam, albo nie wiem, żebyśmy oddali kreskę jedną chociaż, czy coś i nic się nie dzieje. A tak to nasza postać odlatuje, pojedynek jest przerwany, no nie tracimy kresek niby, ale dwojga złego by wolał coś innego. Bardzo dobra posesja Gdańsk. Gdańsk pozwala nam na robienie z nieużytecznych kart na ręce dukatów, albo w chwili, kiedy potrzebujemy bardziej dukatów niż niektórych kart, przerabiamy je na dukaty 3 za jedną. Tutaj zatrute wino. Zatrute wino jest ciekawą opcją, tylko jest dosyć drogie. A tutaj ciekawy z kolei booster 2 razy rekuć leliwa. Nie wiemy, o co chodzi. Myśleliśmy, że będzie zawsze w każdym boosterze inna karta. Jak widzicie, niektóre się powtarzają. Co do tego zatrutego wina 3 i usuwanie postaci to jest nie do zanegowania, ale koszt 3 powoduje, że ta karta jest rozważana bardzo rzadko do wkładania do talii. Tutaj pan orator, tak jak już mówiłem, idealnie do tegoż jam jest szlachcic, żeby agitować na albo niewiastach, albo na jakichś ciekawych postaciach. Chyba bardziej do niewiast w sumie by pasowało. Orator dodatkowo jeszcze jak niewiasta jest karmazynem, to już w ogóle jest idealna. Salwa. Salwa, karta, która może właśnie jako jedyna zablokować jakiś moderunek, który wchodzi do gry, między innymi taki rywół, albo właśnie te zatrute wino, które chce nam przeszkadzać. Pistolet skałkowy. Karta jest mocna, tylko na razie nie widziałem zastosowań, bo mało ludzi gra na moderunkach. Niemoc, o tej karcie wolałbym nie wspominać. Efekt chwilowy blokuje zdolności elekta przeciwnika. No powiem wam, mało używane, może by to miało jakieś zastosowanie. W praktyce blokujemy przez rundę zdolności elekta. Tutaj wspaniała pani Kazimiera. Pozwala agitować wpływowym. To jest ciekawa opcja, aczkolwiek Na razie też nie widziałem złożenia. Przede wszystkim jest karmazynem, niewiastą, co daje nam w niewiastach jakieś bonusy i przede wszystkim jest karmazynem. Warto na to zwrócić uwagę. Wsadzamy ją dla karmazyństwa. Tutaj dworek na włościach. To jest taka karta, którą powinni posiadać raczej dworscy, ewentualnie Radziwiłłowie, żeby sobie robić szybki po prostu start z dociągiem dobrym. No i dworscy tam w trakcie gry mogą dzięki temu grać szybciej i wysadzać sobie twierdzę. Tutaj pan Hieronim Radziejowski. Hieronim Radziejowski jest kartą do sojuszów, obniża nam koszt sojuszników i przede wszystkim wyciąga efekty sojusznicze za kreskę. Według mnie to jest bardzo mocna zdolność i bardzo ciekawa zdolność. Szczególnie na przykład jak gramy na jakichś Szwedach albo jak gramy na jakichś Ruskach. Czy Tatarach ewentualnie. Na Habsburgów jeszcze tak średnio to widzę, chociaż tam też ma zastosowanie. Amnezja. Szukałem jej, znalazłem w tym boksie idealne. Amnezja, prosta zasada, w czynie, traci zdolności postać, do której to dołączymy. Zostałem zasypany tym na masterze w Warszawie, będę jej używał na pewno częściej. Salwa. Sława, przepraszam, jest kartą kobietą awanturniczą. Do kontrolki, do kasożeru idealna. Jak przeciwnik zawsze coś straci dzięki temu, ona raczej nie zostanie wyzwana, więc jeżeli chcecie zrobić kontrolkę albo kasożer, wsadźcie sobie na pewno jedną slawę. Nie wydaje mi się. Karta uniwersalna do blokowania replik. Ta będzie na wydanie, bo już mam komplet, więc też jest dobry. Dzięki temu mam dobry box, bo będę sprzedawał sporo kart z tego boxa, albo wymieniał. Szczególnie, że jest w cenie mastera. Wystawna uczta. Karta generalnie podchodzi pod Szwedów, jeżeli gramy na dworskich, bo wtedy zaznaczamy sobie wszystkie niepospolite postaci, a wiadomo, Szwedzi są pospolici, więc to nam może zrobić całkiem niezłą grę. Przemyślcie sobie tą kartę, jeżeli chcecie grać na pospolitych. Onufry. Onufry jest ciekawą o tyle kartą, że jeżeli ma już kolegę, to jest niewyzywalny, jak i tu jest za tylu sławnych, ile mamy w kompanii. Myślałem o Habsburgach na niewiastach sławnych z Onufrym. To by było ciekawe połączenie, ale jeszcze nie widziałem zastosowania. Tutaj trzecia moja Fortuna Radziwiłłów. Bardzo się cieszę. Fortuna Radziwiłłów pozwala agitować za dodatkową kreskę. Raczej grywamy tym, jeżeli mamy kilku karmazynów, żeby mieć inicjatywę. I wtedy jest mocna agitacja u Radziwiłłów. Jestem ciekawy, jakby grało na Habsburgach. No i tutaj ostatni booster to jest Władysław Siciński, którym już osobiście, że tak powiem, żygam. Ciekawa postać też. To jest karta kontrolująca grę. Wystawiamy go w czynie, bierzemy może i kreskę i w drobiazgu, jeżeli mamy sytuację jasną na stole i wygrywamy, jak najszybciej go odrzucajcie, wtedy zostaje zakończona gra. I tutaj będę rozkładał na dwie kubki właśnie. Po prawej widzicie to, co raczej wydam, bo już to mam. Po lewej to, co sobie zachowuję na 100%. Pani Kazimiery nie wiem, czy zachować, bo aktualnie nie pamiętam, ile mam kopii.
Te karty też się zastanowię nad nimi, co z nimi zrobić. Pana Uchlika do kolekcji chyba sobie schowam. Szable w dłoń wydam na pewno. Szukajcie na forum. Z woli księcia obowiązkowo. Zachowam sobie damę dworu, bo przyda mi się do kolekcji niewiast. A teraz przejdziemy sobie do kolejnej części, w której będę otwierał trudne czasy już. Taki bonus. Wygrałem to wszystko na masterze, postanowiłem to otworzyć tam na miejscu. Było głośno i dlatego to nagranie jest takie spontaniczne. Widzę, że mam szczęście do ruskich kart. Miecze na lemiesze. Karta, która idealnie właśnie pasuje do szabli w dłoń. Daje nam spore możliwości dochodu, tylko pod warunkiem, że mamy dużo tych moderunków, dużo postaci, dużo się wystawiamy i oczywiście one są na stole i też do tego dołączamy zazwyczaj sztychy. Trudne czasy. Wersja R-kowa średnio mi się podoba. Wolę S-kową oczywiście, bo nie wymaga, nie wymaga zaznaczenia, a chcemy dobierać karty. Tutaj Glejt cesarski. Na Habsburgach można na tym grać, ale raczej średnio to widuję. To jest chyba raczej karta już taka bardzo dodatkowa. Zresztą jak każdy moderunek. Wspaniały pan Hohenzollern. Hohenzollern jest o tyle mocną kartą, że jest karmazynem i jak go wystawiamy, możemy od razu w drobiazgu zaznaczyć jakąś denerwującą nas postać, na przykład. Beszbasz. Beszbasz chyba już mam komplet, nie jestem pewien. Ciekawa karta, raczej słabo stosowalna u Tatarów, moich przynajmniej, którzy są w defensywie niż w ofensywie, aczkolwiek może być ciekawie. Pan Tyzenhaus, bardzo się cieszę z tej karty. Ta karta będzie pasowała idealnie do Kazimiery. Myślę o tym, czy by nie złożyć wpływowych, którzy siedzą na polu karmazynów, wychodzą z niego albo z niego agitują. Tutaj kolejny wpływowy, pan Sanguszko. O, i moja karta się nawet trafiła. Pan Sanguszko jest taką ochroną bardziej dla postaci. Jak mamy jakąś postać i byśmy stracili z niej kreski, to lepiej w czynie zaznaczyć pana Sanguszko, odrzucić tą kartę i odznaczyć, co się nam podoba. Akurat w tej wersji oprócz elekta i strategii. Wersja skowa odznacza wszystko. Tutaj wylosowałem oblężenie Jasnej Góry. Cieszę się z tej karty, ale tylko dlatego, że zamierzam grać na jakimś szybkim rushu i ona będzie raczej do takiego rushowania postaciami. Pan Stanisław III Stadnicki. Karta, którą już nieraz wydałem, ale teraz zamierzam sobie ją zachować, bo chcę na niej grać osobiście. Zaraz po nim wyszedł Muezin. Muezin, mój drugi, jeszcze trzeci i zobaczymy, co się da z tego zrobić. Jest to o tyle problematyczne, że trzeba do tego mieć napaści lipków, żeby to dobrze działało i odrzucać posesję przeciwnikowi na maksa. Szłyk chyba pójdzie jako druga czy trzecia karta. Ta karta jest warunkowa, najlepsza na wiśniach.
A tak to poza tym raczej jej nie używam. Obóz Czerni, świetna karta dla awanturników, wręcz obowiązkowa. Jeżeli nie macie obozu czerni, zapraszam Was, ja z chęcią Wam go jakoś postaram się sprezentować. Stanisław Jabłonowski, plus jedna szabla za każdego pospolitego, mocna postać, jeżeli gramy przeciwko właśnie Szwedom na przykład. No i usuwamy też postaci przeciwnika, jaką wchodzi do gry, więc mocna karta, SK jeszcze mocniejsza, bo usuwamy wszystkie kopie. I ostatni, no, Sefer Gaziaga, akurat mam go już w dużej ilości i on jest właśnie tym wpływowym, którym bym chciał grać, bo on będzie blokował raczej przeciwnika. A tak tutaj się właśnie prezentują te karty. Pana Jabłonowskiego oczywiście dam na pewno na sprzedaż, bo RK mi się nie przyda. Pana Sanguszko już mam eskowe wersje, też go dam na sprzedaż. Pana Tyzenhausa sobie zachowam, Beszbasz nie wiem. Hohenzollern idzie do kompletu. Te karty raczej pójdą na sprzedaż tutaj. Zachowam sobie eski póki co, pana Stadnickiego i nie wiem, czy mam mieszane, ale mieszę w trzech kopiach. Tak to wygląda, moi drodzy, w tych boosterach za wygraną. Dziękuję ślicznie wszystkim, którzy byli w Warszawie oczywiście w tym nagraniu, za możliwość wygrania tego mastera też i polecam się wam na przyszłość. Mam nadzieję, że się uda jeszcze raz nie raz zobaczyć. Co do was, moi drodzy widzowie, tak jak zwykle, polecajcie to innym, dawajcie łapki, dzięki czemu może się pojawimy trochę wyżej. No na razie nie jest nas za dużo, ale łapka to łapka, zawsze się liczy. I co jeszcze? No, mam nadzieję, że nie zawiodło was to odpakowanie. Tutaj polecieliśmy tylko po erkach, nie zwracaliśmy uwagi na resztę kart. W innych nagraniach, mam nadzieję, pojawią się karty niepowszechne. A na pewno znajdziecie na moim kanale cały materiał o kartach powszechnych z obu dodatków. No i subskrybujcie, do zobaczenia z tej strony Warhapper, siemaneczko.